No to jedziemy i obnażamy reklamy. Teraz obnażymy oczywiście moje ulubione reklamy farmaceutyków, suplementów diety i cuda niewidy, inne tabletki. Przykładem będzie tabletka na ból głowy. Zastanowimy się, czy to jest tylko tabletka na ból głowy. Tego typu reklamy, które oglądacie właśnie w telewizji, pokazują nam zazwyczaj dwa kadry. W jednym kadrze siedzi pani, pan w pracy, w biurze, jest zasypywana papierami, terminami i takie jest smutno, bo jeszcze do tego ją boli głowa, a ona nie da sobie z tym rady. Nie zrobi tych wszystkich papierów, zawali terminy, no i finalnie jeszcze zostanie zwolniona z pracy. Czyli podsycamy trochę strach. Nam musi się kojarzyć ból głowy na przykład z utratą pracy, z zawalonym terminem i tak dalej, i tak dalej. Kolejny kadr, który widzimy w tej reklamie, pokazuje nam tą samą panią, ale już w pełni szczęśliwą. Panią, która zrobiła wszystkie papiery, która podgoniła terminy do przodu nawet. Jej życie jest tak piękne i zajebiste, że po prostu no tylko śpiewać. Z ciekawostek, słuchajcie, kadry te dwa, które wymieniłem, mają też zazwyczaj różną kolorystykę, a tylko i wyłącznie po to, żebyście kojarzyli ten strach podsycony jeszcze kolorem z czymś bardzo negatywnym. Czyli tutaj w tego typu reklamie wykorzystuje się nasz naturalny instynkt obronny, bo strach w jakiś sposób służy nam do obrony, że się boimy czegoś, czegoś nie robimy lub coś robimy. I kolorystyka tych kadrów ma nam jeszcze tylko potwierdzić to, że nie chcemy takiej sytuacji. Czyli w jednym kadrze, kurwa, mało co tam nie pada deszcz tej babie na łeb, bo jest szaro, smutno, ona nic nie umie, nic nie może, bo ją głowa boli, ale kolejny kadr to już czysta wiosna. Tam już kobieta jest rozpromieniona. Mało tego, że to robotę nadgoniła, ona jeszcze z dziećmi się pobawi wieczorem i z mężem spędzi mile czas. Odwoływanie się do tych naszych naturalnych instynktów obronnych jest bardzo sprytne, bo każdy z nas je ma. Wszystkie kadry, które zobaczycie w tych reklamach, są bardzo pospolite, czyli każdy w tym kadrze odnajdzie sytuację w swoim życiu, która była podobna, gdzie bolała nas głowa, a my musieliśmy coś na siłę robić. Więc jak widzicie, tego typu reklamy odwołują się do naszego strachu, chociaż pozornie może to nie być takie oczywiste, ale po głębszej analizie dojdziecie do pewnych wniosków, że jednak boimy się tych zawalonych terminów, tych papierów w robocie, że nie skończymy, bo boli nas głowa, a na sam koniec jeszcze dzieci będą nieszczęśliwe, bo mamę boli głowa. Ale jest na to, jest tabletka, bierzemy tabletkę i przestaje boleć głowa. Mało tego, bo ta tabletka nie dość, że zabiera nam ból głowy, likwiduje, to jeszcze zmienia pogodę, bo z szarej, smutnej pogody biurowej robi się wesoła, wiosenna, nawet letnia pogoda biurowa, słoneczna. W taki oto sposób na przykład reklamuje się różnego rodzaju tabletki. Oczywiście jest to tylko przykład. Nie mogę odnieść się stricte do jakiegoś produktu, ale wierzę, że odnajdziecie te reklamy przy następnym oglądaniu, przy następnym, gdy będziecie oglądać telewizję, to zwrócicie na bank uwagę na te aspekty, które teraz wymieniłem.